Super jest ta oferta na kredyt w dolarach. Normalnie w złotówkach bym takiej nie dostał, a tu proszę. Dobra, słuchaj, płaciłem ratę tysiąc sześćset, teraz płacę dwa dwieście. Kredytu brałem trzysta tysięcy, pięć lat spłacam i teraz do spłaty mam trzysta pięćdziesiąt. Możesz mi to wyjaśnić jak? Praktycznie wszyscy, którzy dali się namówić na kredyty walutowe, nie tylko we frankach, zostali po prostu wpuszczeni w maliny. Bank doskonale wiedział, co robi. Wcisnął ci toksyczny produkt, w którym całe ryzyko było twoje, a cały zysk jego. Jednak teraz sytuacja się odwróciła. Tak jak frankowicze, którzy obecnie wygrywają dziewięćdziesiąt siedem procent spraw, możesz odzyskać swoje pieniądze. Sądy w całej Polsce potwierdzają, że umowy zawierane przy kredytach walutowych są nieważne, a my, czyli HelpHero, pomożemy Ci unieważnić tę nieuczciwą umowę i odzyskać każdą niesłusznie zabraną złotówkę. Twój kredyt może stać się darmowy. Czas rozbić tę skarbonkę i wziąć to, co od początku było Twoje. Chcesz wiedzieć, ile pieniędzy czeka na Ciebie? Kliknij poniżej i zapisz się na darmową konsultację z naszym ekspertem.